Ja jestem Koksu i dzisiaj ze mną jest...
Dirtu siema.
No, dzisiaj nagrywamy challenge Coca-Cola Mentos Challenge.
Jak właśnie widzicie.
No właśnie.
Dobra, no to spoilemy, to sobie wrzucamy.
Czekaj teraz. Fokus. Sprawdźcie, jest fokus.
Nie, dobra, raczej będzie.
Jakby co, to tu nagrywam telefonem. No, dobra, chodź.
Dobra, no to wrzucamy. Dobra, to...
Wyczekaj, najpierw otwórz Mentosy.
No ja już otworzyłem.
Dobra. Z okazji pięciu łapek w górę pod oszustem.
No moim. A Bajdoła powyżej tam iluś widzów. No to czekaj. Otworzymy.
Dawaj najpierw. Daj, ja sobie najpierw wezmę może Mentosy.
No, no to weź, weź.
Bierzemy po dwa?
Po trzy.
<laughs>
Dawaj trzy.
Dobra.
Dobra.
Masz. I na trzy, cztery robimy.
No dobra, spoko. Ej, popatrzcie chwilę.
Jeden.
Dobra, i musimy całą kolę wypić, jeśli nie, to napiszcie komentarz, jesteśmy idioci.
Nie, to napiszcie nam jakiś challenge.
No, jakiś. Jak będzie dziesięć lajków pod moim i pod niego challenge'em, czyli pod tym samym, to wrzucamy kolejne.
Czekaj.
Okej, czekaj.
Dobra. Skaż się.
Nie, a ty?
No ja też nie.
No to trzy,
Czekaj, co ty Mentosy muszę jakoś...
trzy, no mów.
Czekaj.
Już? Trzy, cztery. Jeszcze,
Jak widzicie.
jeszcze troszeczkę.
Jak widzicie, wybuchło.
Okej. Jak widzicie, puste. Puste, pokaż, puste.
No. Wywaliliśmy Mentosy.
Okej, dobra. No to co, było na tyle, co nie?
No.
Dobra, no to no, myślimy.
Więc jak filmik wam się spodobał, dajcie lajka.
Komentarz i sub, zostawcie zawsze subskrypcję.
Nie, komentarz.
I subskrypcję.
pięć lajków w górę.
dziesięć, żeby nie było, że tak od razu.
U ciebie nie będzie dziesięć, u mnie, u mnie będzie tak pięć.
A tu dobra, dajmy sześć.
pięć lajków.
No, pięć lajków i kolejny challenge.
E, no właśnie. Jaki nam wymyśl?
I no, wy napiszcie w komentarzach, wy napiszcie, że mamy skoczyć ze ściany na przykład.
No.
<laughs> Gdyby się zamieniliśmy. No dobra, no to do zobaczenia!
No. <laughs> Na razie.